To teraz zabiorę Was w lata dziewięćdziesiąte. Pamiętacie ten czas? A no właśnie, na wszystkich urządzeniach elektrycznych w domu, e, praktycznie wszędzie był magiczny napis turbo. Co dawał ten napis? Kompletnie nic, chyba tylko podświadome poczucie, że ewentualnie coś może zrobić szybciej, mocniej i lepiej. Jak działa turbosprężarka w naszych samochodach? No właśnie, tutaj naprawdę działa, bo naprawdę dodaje nam mocy. Zasada jest niezwykle prosta. Spręża powietrze i wdmuchuje je, wciska je do silnika. Tym samym większe ciśnienie, więcej mieszanki, mocniejszy wybuch, no i tym samym mamy większą moc. Turbosprężarkę można podzielić tak naprawdę na dwa elementy i na dwie części. Część ciepłą i część zimną, chociaż w zasadzie tak naprawdę to część gorącą i to bardzo gorącą i część ciepłą. I dlatego właśnie w samochodach instaluje się interkulery, aby to powietrze wdmuchiwane do silnika ochłodzić. Zasada jest niezwykle prosta. Wydmuchiwane spaliny z silnika nakręcają wirnik turbosprężarki i w ten oto prosty sposób na wirniku tworzy się podciśnienie i powietrze wdmuchiwane jest do naszego silnika. No ale właśnie, tu pojawia się pewien problem, bo pewnie słyszeliście i często spotykacie się z tym, że turbosprężarki czasami się potrafią zepsuć. Jak o nie zadbać? A no właśnie.
Żeby zadbać o turbosprężarkę, są trzy podstawowe zadania po Państwa stronie. Pierwszym zadaniem jest po dłuższej jeździe. Przy wyłączeniu silnika oczekujemy około trzydziestu sekund. Druga podstawowa zasada. Na zimnym silniku nie jeździmy ostro. Trzecia istotna również zasada jest wymiana oleju na czas.